Cześć, witam Was wszystkich gorąco po świąteczno-noworocznej przerwie. Mam nadzieję, że wypoczęliście, że spędziliście czas w rodzinnym gronie, że nabraliście sił. Z okazji 2020 roku oczywiście składam Wam wszystkim serdeczne życzenia, żebyście spełniali swoje marzenia, swoje cele. Ja również zaczynam nowy rozdział w serwisie sport.pl, na który serdecznie zapraszam. Tam poruszyłem temat, który wydał mi się na tyle ciekawy, że warto go jeszcze rozszerzyć w moim wideoblogu i także chciałbym poznać Waszą opinię, także serdecznie zapraszam do dyskusji w komentarzach pod tym wideo. O co chodzi? No tak, wideo, czyli system wideoweryfikacji VAR. Wiele lig w okresie świąteczno-noworocznym zrobiło sobie krótką przerwę, między innymi Ekstraklasa wraca dopiero w lutym, ale już tradycyjnie w tymże okresie świąteczno-noworocznym grała Premier League. I w tym krótkim czasie mnóstwo kontrowersyjnych, wręcz abstrakcyjnych według mnie sytuacji związanych z VAR-em. Między innymi, jeżeli oglądaliście gdzieś sobie na kanapie w spokoju w domu mecz Norwich-Tottenham, sytuacja z Teemu Pukkim, gdzie był właściwie o kilka centymetrów na spalonym, bramka nie została uznana. Burnley Aston Villa, także pięta Wesleya wystająca dosłownie gdzieś tam o kawałeczek i bramka także nie była uznana. Tych akcji, tych sytuacji było znacznie więcej. W Anglii jest ta dyskusja już bardzo gorąca. Jednym z przeciwników VAR-u jest prezenter, były świetny piłkarz Gary Lineker, który kolejny raz po tychże sytuacjach grzmiał na Twitterze, że ten system jest kompletnym nonsensem i nie ma racji bytu w Premier League, ale moim zdaniem on przesadza. Za chwilę do tego dojdziemy, bo tutaj nie sam VAR, a także sposób, w jaki jest on używany w Premier League, jest problemem. To może cofniemy się troszkę do początku. Premier League wprowadziła VAR dopiero w obecnym sezonie, chociażby w Bundeslidze to już jest trzeci sezon, kiedy VAR, myślę, całkiem okej, z powodzeniem, tam także są mniejsze lub większe problemy, ale jednak z powodzeniem sobie funkcjonuje. W Premier League to dopiero pierwsze pół roku, bardzo gorące, tak jak wspomniałem, pół roku. System Hawk Eye jest używany na wyspach do wideoweryfikacji. Ta nazwa może Wam sporo mówić. To jest program, który od wielu lat używany jest w tenisie. Jeżeli oglądaliście jakieś mecze, to taka powtórka komputerowa, bym powiedział, kiedy piłka uderza na linię lub tuż obok niej. Decyzja jest podejmowana, czy był out, czy też piłka została w korcie. Tam, wydaje mi się, te sytuacje są oczywiście bardzo jasne. Są jasne z jednego powodu. Mianowicie w tenisie mamy jeden ruchomy punkt, czyli wspomnianą żółtą piłeczkę, natomiast w futbolu ta sytuacja, ta sprawa się bardzo komplikuje, bo w ruchu są co najmniej cztery obiekty, mianowicie podający piłkę, sama piłka, przyjmujący i ostatni obrońca. W tej sytuacji dopiero sędziowie na warze, który znajduje się w Anglii poza stadionem, nie tak jak u nas są wozy VAR, tylko znajduje się poza stadionem w specjalnej centrali nazywanej VAR Hub w Stockley Park. Tam sobie siedzą panowie i tę sytuację, no właśnie, bardzo pieczołowicie oceniają. Mam wrażenie, że to już nie jest zwykła gra, a wręcz gra pikseli, gra laboratoryjna, bo gdzieś biorą pod mikroskop i właśnie takie spalone jak Wesleya czy Teemu Pukkiego wyznaczają. Jak to wygląda? Też podpytałem naszych sędziów, którzy używają bardzo podobnego systemu, on się nazywa EVS. To jest tak, jakbyście wzięli, nie wiem, telewizor Sony i telewizor Samsung. Oba są świetne, trochę się różnią, ale mniej więcej działają podobne. A więc wygląda to tak, że arbiter zaznacza marker, zaznacza punkt w momencie, kiedy piłkarz podający ma stopę zetkniętą w tym właśnie pierwszym punkcie z piłką. Później wyznaczana jest pozycja ostatniego obrońcy i zawodnika, do którego trafia piłka. Tu pojawiają się pewnego rodzaju kontrowersje, że spalony, taki jak Pukkiego, taki jak Wesleya, czy taki jak Raheema Sterlinga w otwierającej sezon Premier League kolejce, gdy Manchester City podejmował West Ham, są bardzo problematyczne do wyłapania. Jeszcze odrobina technikaliów, spokojnie. Sędziowie VAR używają kamer, wszystkich, które są na boisku, które produkują obraz 50 klatek na sekundę, czyli jeden piksel to jest obraz produkowany co 0,02 sekundy, czyli 0,02 sekundy. Wybierają sobie najlepszy piksel zetknięcia stopy z futbolówką w momencie podania, więc jeżeli piksel, dajmy na to A, nieco odstaje jeszcze stopa od piłki, wybierany jest piksel B i tak dalej, i tak dalej. Ale dziennikarze Mail on Sunday przeprowadzili takie badania, w których udowodnili, że no, ten system nie jest w 100% dokładny, bo Raheem Sterling, zakładając, że biegł 25 km na godzinę, między punktem A, czyli jednym pikselem, a punktem B, czyli drugim pikselem, przemieścił się 13 cm.
Gdyby Sterling biegł z rekordową zanotowaną prędkością w Premier League w minionym sezonie, czyli 35 km na godzinę, przesunąłby się aż o 38,8 cm. Zatem już sami wiecie, już sami chyba teraz macie jasność, że spalony to niekoniecznie spalony, bo to jest no, taki żelazny punkt obrońców VAR-u, że okej, milimetr, centymetr, 2 centymetry, 3 centymetry, to jest taka sytuacja, w której nie ma co dyskutować, bo spalony jest na 100%. Niekoniecznie, bo system, okej, jest bardzo precyzyjny, ale nie w 100% niezawodny. Polscy sędziowie mówią jeszcze o takiej jednej sytuacji, że okej, kiedy zaznaczymy te markery, wychodzi nam jakaś przestrzeń, czy piłkarz był na spalonym, czy też nie, ale pamiętajmy, że sam arbiter może także popełnić minimalny błąd i ten marker, nie wiem, na czole, na kolanie, na stopie, zaznaczyć minimalnie źle, jeżeli oceniamy spalonego na poziomie centymetrów. Nie jest to moim zdaniem do końca wiarygodne. Dlatego też IFAB, czyli federacja, czyli takie ciało, które zajmuje się wyznaczaniem, nakreślaniem przepisów w futbolu, zwróciła już raz uwagę Premier League, że musi przede wszystkim stosować się do protokołu VAR. Zatem spalony, czy też inne błędy przy podejmowaniu jakby korekt wideoweryfikacji muszą być clear and obvious, czyli muszą być jasne i przejrzyste błędy. Zastanówcie się teraz, czy dwucentymetrowy spalony, który jest badany przez prawie 3 minuty, wtedy taka to była sytuacja, no to jest clear and obvious, czy to jest jasny i rzeczywisty błąd? Moim zdaniem nie. I tu leży pies pogrzebany, dlatego w Premier League jest tak mnóstwo kontrowersji. Jeszcze jedna sytuacja ze spotkania Tottenham Sheffield United. Wtedy Sheffield anulowano bramkę, którą analizowano 3 minuty i 40 sekund. Czy to jest normalne? Moim zdaniem nie. Ale wracając do mojej wcześniejszej właśnie myśli, kiedy mówiłem, że nie wszystko leży po stronie VAR-u, nie cała wina leży po stronie VAR-u, właśnie o to mi chodziło. To ta pieczołowitość, to ta mikroskopijna dokładność, pedantyzm sędziów na VAR-ze w Anglii powoduje te problemy. W ogóle nie byłoby moim zdaniem tematu, gdyby arbitrzy podejmowali jasne decyzje. Okej, nie mamy pewności, nie przyglądamy się już pod mikroskopem, tylko gramy dalej. Nie było spalonego. Faworyzowana jest gra ofensywna, tak jak faworyzowana jest chociażby w Lidze Mistrzów. Dlaczego to zaznaczam? A bo po grudniowym Komitecie Wykonawczym UEFA Aleksander Ceferin, czyli prezydent europejskiego futbolu, powiedział, że VAR to już jest jakieś kompletne wariactwo. Miał pewnie na myśli w Anglii przede wszystkim, że kiedy masz za duży nos, no to możesz już palić akcję, a nie o to w tym wszystkim chodziło. VAR miał pomagać sędziom, a nie sędziować za nich, że nie mogą podejmować finalnych decyzji tak dokładnych i być może tak mylnych. Ludzie, którzy siedzą sobie gdzieś poza stadionem, w tym w przypadku w Stockley Park, i mierzą coś już od linijki, wyznaczają te niebieskie linie dla obrońców, czerwone dla napastników, a czasami nawet to też nie pomaga i muszą jeszcze taką przerywaną linię pionową wyrysować, żeby określić, czy te centymetry się zgadzają i wciąż mogą popełnić błąd. Tu leży całe clue. Nie ma już chyba wątpliwości, o tym dzisiaj piszę w sport.pl, że VAR będzie miał swoje poprawki wkrótce. Z tego, co się dowiedziałem, z tego, co udało mi się usłyszeć, to UEFA chciałaby, aby VAR został udoskonalony na Euro 2020. Jaki jest pomysł? Ano taki, żeby wprowadzić właśnie margines błędu. Jaki miałby być ten margines błędu? Mianowicie linie, które malowane są obecnie na kilka milimetrów, byłyby powiększone do 12 centymetrów. To jest mniej więcej połowa normalnego piłkarskiego buta, czyli jeżeli połowa tego buta wystawałaby napastnikowi za ostatniego obrońcę, on wciąż byłby w grze, nie byłby na spalonym. Moim zdaniem to jest połowicznie dobry pomysł, dlatego że okej, co jeśli za tę pogrubioną linię but znowu będzie wystawał o centymetr czy też dwa? Znów będzie musiała być ta mikroskopijna weryfikacja podejmowana i ostatecznie odgwizdywany spalony. Chyba że już nie będzie takiej dyskusji, sędziowie będą widzieli, ok, jest w tym polu, gramy dalej, nie będą się tak pieczołowicie przyglądać, tego nie wiem. Taki pomysł z tego, co słyszałem, padł ze strony UEFA, ale jak donosi The Times, FIFA ma swój kontrpomysł i tu również może pojawić się pewien problem, o którym za chwilę powiem. Mianowicie FIFA podoba się taka modyfikacja, taka rewolucja, nazwijmy to, że musi być clear daylight pomiędzy napastnikiem a obrońcą, czyli prześwit. Jeżeli widzimy, że panowie się nie stykają, dopiero wtedy jest spalony. Moim zdaniem to wywoływałoby podobne kontrowersje, bo szukalibyśmy, ok, czy on jeszcze minimalnie się styka, czy już mamy ten mały prześwit między ciałami obu zawodników. Także jak widzicie, pomysły się pojawiają, ale one nie będą nigdy, moim zdaniem, doskonałe. VAR musi mieć pewnego rodzaju, bym powiedział, elastyczność i ta odpowiedzialność na ostatnią decyzję musi cały czas leżeć po stronie sędziego głównego. To on musi spojrzeć, moim zdaniem, w takich sytuacjach lub arbitrzy na warze powiedzieć mu: słuchaj, nie mamy tutaj pewności, jest bardzo stykowo, gramy dalej, nie sprawdzamy co do centymetrów, bo jest to pewnego już rodzaju naprawdę obłęd i nie dziwię się, że w taką furię wpada chociażby Gary Lineker, bo sprawdzane tam są już no naprawdę detale detali. Nie wiadomo, czy wystaje łąkotka, czy wystaje kawałek nosa, kawałek włosa i tak dalej, i tak dalej. Jasny i oczywisty spalony. Tylko wtedy odgwizdujemy. Też jeden z twitterowiczów, kiedy wrzucałem dzisiaj te informacje właśnie na Twittera, zwrócił uwagę, jak to jest w niektórych dynamicznych amerykańskich sportach. Musisz mieć enough evidence, czyli odpowiednio dużo dowodów na to, że był faul, jakieś przewinienie czy złe zagranie. Moim zdaniem po prostu sędziowie nie mogą w 100% polegać na technologii, a cały czas brać na klatę fakt, że są po prostu arbitrami, którzy też mogą od czasu do czasu popełnić błąd. No dobrze, jak to może wyglądać w następnych miesiącach? Co musi się wydarzyć, żeby przepisy zostały zmienione? Tak jak mówię, one w jakimś stopniu, moim zdaniem, zmienione zostaną. IFAB, czyli wspomniana komórka, federacja, ciało, które odpowiada za przepisy w futbolu, będzie obradowała 29 lutego w Belfaście. IFAB składa się z czterech federacji, takich powiedzmy matek założycieli, czyli Federacji Angielskiej, Walijskiej, Szkockiej i Irlandzkiej oraz z przedstawicieli FIFA. Łącznie mają 8 głosów, 4 są po stronie federacji, 4 są po stronie FIFA. Jeżeli jakiś pomysł ma przejść, to musi być to 3/4 głosów za, zatem 6 głosów oddanych za jakimś pomysłem. Ta dyskusja pewnie jeszcze będzie gorąca, jeszcze będzie narastała, więc trudno w tym momencie przewidzieć, czy to, o czym donosiłem, czyli 12 centymetrów margines błędu, czy pomysł FIFA o prześwicie, to są też jedyne pomysły, albo który z nich przejdzie. Mam wrażenie, że to, co proponuje UEFA, może być ciężkie do przeforsowania z jednego faktu. Aleksander Ceferin, czyli prezydent UEFA, nie za bardzo przepada za prezydentem FIFA i odwrotnie, czyli Giannim Infantino. Mam wrażenie, że FIFA może, która ma we władaniu poniekąd IFAB, może tu robić problemy. Dowodem na brak sympatii obu panów jest chociażby stulecie Polskiego Związku Piłki Nożnej i gala na te stulecie w hotelu DoubleTree by Hilton. Zbigniew Boniek musiał pertraktować, którzy panowie będą po nim przemawiać. Jeden i drugi chciał być drugi.
Ostatecznie odpuścił Gianni Infantino przez fakt, że zna się długo z Bońkiem. On namówił go, no aby już odpuścił, aby Ceferin przemawiał drugi, Infantino zabrał głos jako trzeci, więc widać, że między panami cały czas zgrzyta. Tak to wygląda. Ważnym punktem, ważnym faktem też w tej dyskusji jest zebranie, zgrupowanie sędziów elity UEFA, do której należy nasz Szymon Marciniak. To się odbędzie w dniach 26-30 stycznia na Majorce. Myślę, że tam również ci najlepsi arbitrzy poznają już plany, będą pytani o swoje zdanie i jak to widzą po prostu, jeśli chodzi o wdrożenie nowych zasad VAR. Później będzie jeszcze spotkanie sędziów FIFA, tam także będzie obecny Marciniak 2 lutego w Lizbonie. I tak jak wspomniałem, 29 lutego w Belfaście IFAB może wdrożyć nowe przepisy, ale nie wejdą one jeszcze w tym roku. Jeżeli zostanie coś zmienione, to od 1 czerwca. Takie są procesy, taka jest procedura, ale to oznacza, że Euro 2020, które będzie trwało od 12 czerwca do 12 lipca, już toczyłoby się ze zmienionymi przepisami VAR. To też jest ważne. Jeżeli przepis proponowany przez UEFA wszedłby w życie, dotyczyłby tylko protokołu VAR, a zatem krajów, które VAR-u używają, czy turniejów, na których VAR jest wdrożony. Zatem na razie to jest 25 krajów, plus oczywiście Mundial i Mistrzostwa Europy. Jeżeli wszedłby przepis proponowany przez FIFA, a zatem modyfikacja samego przepisu o spalonym, to używaliby tego przepisu już wszyscy, niezależnie od tego, czy VAR jest dostępny, używany w jakiejś lidze, czy też nie. Mam nadzieję, że to jest wszystko dla Was jasne. Moim zdaniem nie do końca to wszystko poprawi funkcjonowanie VAR-u. Bardzo dużo leży po stronie sędziów, po stronie decydentów, jak chociażby Mike'a Rileya i szefa angielskich arbitrów. Trzeba brać te decyzje cały czas na klatę, nie można patrzeć na wszystko pod mikroskopem. Musi być też element błędu, ale arbitrzy, moim zdaniem ci, którzy głównie biegają po boisku, podejmują decyzje, podpierają się monitorem, oczywiście podpierają się podpowiedzią z hubu czy z wozu VAR, ale jednak to oni muszą brać odpowiedzialność na własne barki. I to tyle, moi drodzy, w zasadzie jeśli chodzi o ten temat, o system wideoweryfikacji. Jaka jest Wasza opinia? Czy te proponowane dwie zmiany mają szansę powodzenia, zmienią VAR na lepsze, czy jednak faktycznie zgadzacie się z moją opinią, że to arbitrzy powinni odpowiadać od może nie początku do końca, ale wsparci technologią wciąż jednak mają ten główny głos, a może niektórym z Was pasuje 2 cm spalony, taka jest decyzja, choć tak jak mówiłem, technologia wciąż w tym temacie Potrafi zawieść. Komentujcie, subujcie. Mam nadzieję, że będziemy razem w 2020 roku. Do zobaczenia i do usłyszenia.